Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Powiedzmy takie trochę daily. Ogólnie to tak. Dużo się pozmieniało, bo wczo- dzisiaj jest niedziela, wczoraj była sobota, nagrałam odcinek w sobotę, ale wstawiłam go, ale no po prostu się nie wrzucił, nie wiem, co się stało, nie wrzucił się. Yy, to pod nazwą, że buduję wieżowiec, tam jest, zaraz wam pokażę. Ale ogólnie to mamy konie. Mamy konie na, na wiosce. Wszystkie białe to są tak, takie białe są moje. O, już jest. O, dziewczynka to jest. Dobra, potem zrobię, żeby mnie pokochał. Wszystkie takie, te czarne to są Ady. Wiecie, kto to jest Adam. Jak nie, no to możecie sobie obejrzeć y, tamte odcinki. A wszystkie takie białe to są moje, więc no. Y, tutaj nam trochę się pozmieniało na tej wiosce, ale idę wam pokazać mój wieżowiec, no bo wczoraj właśnie był odcinek pod tytułem Buduję wieżowiec, trwał osiemnaście minut, no ale się nie, nie wstawił, nie wiem dlaczego, no ale trudno. I tak on wygląda, taki żółty, bo to jest mój ulubiony kolor. Żółty to mój kolor tutaj, tak on wygląda. Ze środka wygląda tak, nic nie ma, ale właśnie dzisiaj będziemy robić takie schodki, żeby to było można wejść. No i jakieś, no nie wiem, jakieś piętra czy coś, żeby, żeby coś było w tym wieżowcu, żeby był fajny, kolorowy. Ta wioska już jest większa. Będziemy niszczyć, mamy już cztery, cztery domki takie malutkie zniszczone. Takie, co tam? Tutaj były dwa zniszczone i tam jeszcze były dwa. No ale będziemy tak powoli, yy, będziemy powoli, jak, no. Będziemy powoli, powoli niszczyć te domki. Tu były kury, ale już ich nie ma. Idziemy teraz po jakieś rzeczy, bo ja w ogóle nie mam pomysłu. I ciekawe, jak się robi to się tak... No nie, widzowie, nie wiem właśnie, jak to się robi. Takie schodki. O. Okej. Ja chyba mam. Mm, nie wiem. Hmm. Dobra, nie widzę, ale chyba nie mam. Ogólnie mam, byliśmy w, w tym, więc mam trochę tego ko- kości, ale dobra, mniejsza. Robimy. Cztery schodki nam daje. No to nam się przyda, przyda tylko dwie. Tak. Dwa schodki. To odkładamy tutaj te rzeczy. I tak, schodki. Weźmiemy sobie trochę. Zrobimy, o, trochę tego.
W sumie wiecie co zrobimy od razu całe. Mam czterdzieści jeden. Nie wiem, jak jeszcze blok zrobić. Co wy? Trochę nie pas... Możemy ten. Nie ma za dużo co zrobić. Mm, tutaj ten. O, jeszcze jest trochę. Mm, Okej, mam jeszcze trochę to. No i z takiego jednego żółtego to nic nie zrobimy, wam powiem. Dobra. Z tych bloków, no takie same bloki jak budowaliśmy wieżowiec. Tylko z tego nie budowaliśmy. Będzie nas trudno. Budujemy, widzowie, my jesteśmy koksami. Ogólnie właśnie nie mam, nie mam pomysłu, co, co możemy zrobić jako kolejną budowlę, jako kolejną budowlę, więc możecie nam napisać, bo jeszcze Ada będzie robić swój wieżowiec. No ale no nie, nie wiemy właśnie co, może tutaj most jakoś ładnie zrobimy, czy coś. No nie wiem. A! No i wam jeszcze nie pokazywałam e, tego rollercoastera. Dobra, to, to, to pod koniec filmu wam pokażę rollercoastera, Zosta- więc zostańcie do końca, żeby zobaczyć rollercoaster i, i przy okazji możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał, bo serio, najlepszy skład na świecie. O. Hmm. Nie no, git. Mm, drabinki mogliśmy. Tak. Dobra, zrobimy tak. Trudno. Mm, dobra. Zrobimy trochę o jedno wyżej. Tak to będzie wyglądało. Wydaje mi się, że w miarę dobrze. Mm, Okej, i to będzie pierwsze, pierwsze piętro. Okej. Wydaje mi się, że to w miarę dobrze wygląda. Tylko tą pochodnię damy trochę wyżej. Tak. Tutaj. Jak słyszycie jakieś huki, to sorry, ale <clears throat> remont jakiś jest sąsiadów. Dobra, tak. Tylko co tutaj może być? No, na razie zbudujmy zwykłe piętra. Potem będziemy zajmować się resztą. Dobra. No i od razu robimy tu. No, kurczę. Nie wiem, jak to zrobić, no bo też mało miejsca tutaj będzie. No ale trudno. Nie, jakby wtedy to nie będę korzystać w ogóle z tego miejsca, no bo No nie będę po prostu, no bo no ja mam swój domek, może tutaj na odcinki będę przychodzić czy coś, no. No i patrzcie. I tam ostatnie zrobimy sobie piętro. Mamy widok na połowę wioski składu. No prawie połowę. Tylko na portal tak naprawdę. Już wam to chyba mówiłam, że mamy portal. No, mówi, mówiłam wam. Ej, ja to dobrze robię? Ra, raz, dwa, trzy. Tak, dobrze, dobrze robię. Mm. Tak. Chwila. Okej, wydaje mi się, że jest git. <clears throat> A przy okazji... Yy, przy okazji możecie yy, jakieś, jakieś pytania yy, w komentarzach napisać, bo będziemy robić za niedługo jakąś serię z... No po prostu Q and A czy coś takiego. Ale takie wiecie, takie fajne pytania. Jak ktoś ma jakieś fajne, to zapraszam, możecie pisać. Tu. No to pochodnia tutaj. A pochodnie damy sobie tutaj, ok. No i git. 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 Mamy raz, raz, aha. Chwilka. Raz. Raz. No, kilka pięter mamy. No i na razie to wszystko, co będziemy robić. No, jeszcze jedynie podłogę zrobimy. Taki króciutki filmik. No, taki szybciutki. Więc to by było na tyle. Jeszcze dzisiaj filmik jeden wleci, bo wczoraj miał być, no ale nie wleciał. Więc no, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Siema.